Szukasz domu, do którego wprowadzasz się od razu, bez remontów, ekip i stresu? Poznaj nowy parterowy dom w Wodzisławiu Śląskim, w dzielnicy Nowy Wodzisław, Nowe Miasto, która dynamicznie zmienia się w nowoczesną zabudowę mieszkaniową. W środku czekają cztery pokoje, w tym przestronny salon około 30 metrów, nowoczesna kuchnia na wymiar z wyspą i pełnym AGD oraz łazienka z prysznicem i wanną, plus osobne WC. Dom zbudowany w latach 2023 do 2024 w nowych technologiach. Porotherm, solidne ocieplenie i dach izolowany wełną. Jest rekuperacja i gazowy piec dwufunkcyjny sterowany smartfonem, a roczne koszty gazu to tylko około od 2000 do 2500 zł. Działka ogrodzona z bramą wjazdową, a na posesji duży garaż 5 na 7 metrów z automatyką. To oferta na gotowo. Idealny dom dla rodziny z ogrodem, urządzony w najnowszych trendach. Zapraszam na prezentację. Karina Świętyszczyra.